They call me crazy cause I'm facing all my giants. They try to scare me into thinking I can't fight it. They tell me I should never even think of trying. But that's just me, I'm gonna live out in defiance. I think I like it. Yeah, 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 I think I like it. Oh, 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 I think I like it. Yeah, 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 I think I like it. Oh, oh, oh. I take the punches that they throw me like it's nothing. When lights go down, I'm gonna shine and show 'em something. It's now or never, underdogs are made for running. So watch me run right past, you'll never see it coming. Now's my time and I won't hesitate. Now's my time and I won't hesitate. Now's our time and we are tempting fate. Now's our time and we won't hesitate. So come on.
Hejka! Bardzo będziemy bardzo wspominać dobrze lata szkolne i na zawsze zapamiętamy y, wszystkich nauczycieli i wszystkie osoby, które nam pomagały w szkole.
A szczególnie najlepsze dwie wychowawczynie, panią Różę Tomczak i Małgorzatę Bartkowiak.
Dzięki za cztery lata. Pa!
Hey, we're here to break the rules. Hey, we're here to break the rules.
Chciałyśmy bardzo serdecznie pozdrowić naszą wychowawczynię, panią Hanię Woźną-Gil, która jest tutaj dzisiaj z nami. Dziękujemy za cztery lata nauki z panią.
Pani z nami.
No, <laughs> naprawdę dziękujemy za wszystko pani.
Y, Cześć, ja jestem Alan, tutaj jest...
A ja jestem Tomek Stępień.
E, Nasze cztery lata w Kolbergu wspominamy bardzo dobrze. E, Było dużo zabaw, dni tematycznych, bardzo dobrze się czujemy w tej szkole. E, Naszego wychowawcę też wspominamy bardzo miło i ciepło. E,
Cudowny człowiek, daje nam naprawdę dużo użytecznych informacji. Uczył nas fizyki jak mistrz. Tak jak inni nauczyciele naszej szkoły. Dawali nam oni wiele użytecznych informacji, które były pomocne były w maturze i w innych tych. Są oni naprawdę najlepszymi ludźmi na świecie i
e, Chcielibyśmy z tego miejsca pozdrowić panią Anię Kwaśniewską, bo jest to naj- najlepszy nauczyciel matematyki, z którym mamy do czynienia na co dzień. E, oraz tutaj wszystkich kolegów z czwartej A z y, y, liceum Oskara Kolberga w Kościanie. Wszystko?
kochamy was.
Kochamy was.
Hejka, witamy na studniówce Kolberga. Zadajmy pytania naszym uczennicom, jak im się podobało przez cztery lata w naszej szkole. Zacznijmy od Nadii, uczennicy klasy czwartej C. Nadia, co sądzisz?
Yy, bardzo dobrze wspominam te cztery lata. Yy, poznałam wiele fajnych ludzi, nauczyciele też bardzo mili, mój wychowawca, bardzo go uwielbiam, naprawdę pozdrawiam, pan Piotr Maluski. To tyle.
Dobrze, przejdźmy teraz do Jadwigi. Jadzia, jak ci się podoba u nas?
Podoba mi się i uważam, że studniówka to jest taki czas, gdzie to jest jedyna taka impreza w całej szkole tak naprawdę dla każdego i to jest czas po to, żeby się bawić i nie myśleć o problemach i o wszystkim tym, co nas otacza już o nauce, tylko właśnie bawić się i nie myśleć o niczym innym. A szkołę dobrze wspominam. <laughs> Może być.
Dobra, przejdźmy teraz do Amelii. Amelia, jak ci się podoba u nas w szkole?
Bardzo fajnie, szkoła fajnie, nauczyciele też fajnie, tylko schody w tej szkole mogli wreszcie by wymienić, bo można się prawie zabić. Studniówka, te... <laughs> Studniówka też bardzo fajna. I to jest taka jedyna impreza, na której jesteśmy wszyscy razem, więc musimy się dobrze bawić.
Rozumiem. A jakie jest wasze ulubione wspomnienie z tej szkoły?
Spadłam ze schodów trzy razy.
Ja chyba wycieczka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Tak, jechaliśmy w góry, super było, super. Amelia?
W sumie to nie wiem, nie mam jakiegoś takiego ulubionego.
Rozumiem. No ja poznałam miłość życia tutaj. Tak, i no bardzo dobrze przez to wspominam ten czas. To miał być kolega tylko od sprawdzianów, a skończyło się na tym, że jesteśmy razem. Tak, to tyle. Dziękujemy.
Yeah, I think I like it.